Oprócz wystawy statycznej sprzętu wojskowego z Torunia, z drugiego pułku, mamy w dniu dzisiejszym po raz pierwszy AH-60 z armii amerykańskiej, również mamy Black Hawka.
The Black Hawk, it's a utility transport helicopter. It can transport people, it can transport equipment, trucks, a lot of different things. It's basically a transport and a utility helicopter.
So do you work with it on a daily basis? Is this where you work?
Yes.
And how many years?
I've been a pilot for 2 years.
And is it difficult to pilot Black Hawk?
It can be. If you're experiencing bad weather, you can have that, but it's a very smart system to where it can do a lot of things on its own, but you still have to obviously be flying it. So.
Też z armii amerykańskiej mamy Eurocoptera z armii niemieckiej. Do tego dochodzi jeszcze SH-2G, który po raz pierwszy jest na naszym święcie z marynarki wojennej. Mamy również do zobaczenia, do pokazania czołg twardy z naszej armii. To są takie nowości, które do tej pory nie były obecne na naszym święcie. Dodatkowo od godziny 12 rozpoczynamy pokaz dynamiczny, dwuczęściowy. W pierwszej części będzie to lotnictwo cywilne, na szybowcu pan Makula, zespół żelazny akrobacyjny, wiatrakowce. W drugiej części lotnictwo wojskowe z udziałem Su-22, F-16, naszej pary pokazowej, śmigłowca z Pruszcza Gdańskiego, także pełny zakres pokazu dynamicznego. Ten dzień jest po to, żeby nasze rodziny mogły przyjść i zobaczyć, jak my pracujemy, co osiągnęliśmy, pokazać im sprzęt i razem z nimi się wspólnie bawić jako całość, jako cała jedna wielka rodzina.
Ale super!